Hello Cuties, dzisiaj zdradzę Wam moje metody i techniki, dzięki którym moja szafa pęka w szwach. Dosłownie od po prostu pięknych i unikatowych rzeczy zakupionych w lumpie. Jak chodzę na lumpy, to czasami wrzucam Wam jakieś haule, co tam udało mi się kupić i w jakiej cenie, więc jeśli jeszcze ich nie widzieliście, to zapraszam Was na TikToka oraz Instagrama. Long story short, ja kocham łazić po lumpach, kocham znajdować mega unikatowe rzeczy w turbo uczciwych cenach i turbo uczciwe ceny mam tutaj na myśli naprawdę do 10 zł. I jakby cała zabawa i w ogóle magia chodzenia na lumpy, moim zdaniem, polega na tym, że znajdujesz naprawdę świetną rzecz w turbo niskiej cenie. Bo wiecie, można iść sobie do jakichś vintage shopów i zapłacić już komuś za to, że on to dla Ciebie znalazł. I to jest naprawdę całkiem wysoka stawka za to, że ktoś dla Ciebie to znalazł, bo te ceny w tych, nie wiem, na vintage targach, w vintage shopach są wysokie. Dla mnie to nie jest żaden fun. Iść tam i kupić ładną rzecz, którą ktoś już dla mnie znalazł. Nie, nie, nie. Ja chcę to znaleźć i zapłacić za to grosze. Także to jest dla mnie definicja dobrego, udanego, satysfakcjonującego łażenia po lumpach. Śmiesznie niska cena, niesamowicie piękna rzecz. I często słyszę, że ktoś poszedł na lumpy, ale że on tak nie potrafi grzebać w tych rzeczach i w ogóle. I moje pierwsze wizyty w lumpach też tak wyglądały. Ja też nie wiedziałam, za co tam się zabrać, w ogóle nie chciało mi się czasem przeglądać tych rzeczy. Do tej pory czasami tak mam, że nie wiem, nie mam nastroju. Jakby teraz już działam bardziej z automatu, ale do łażenia na lumpy trzeba mieć dobry nastrój. Ty musisz się przygotować na szukanie, mieć dużo siły, być wypoczętym, w dobrym humorze, żeby przeglądać po prostu te wszystkie rzeczy. I te początki tak wyglądają, że łazisz, łazisz, wreszcie coś fajnego znajdziesz, ale tego wszystkiego trzeba się nauczyć, więc proszę się nie zniechęcać po jakimś tam pierwszym wejściu do lumpa i po prostu jak te rzeczy Was tam przytłoczą i nie będziecie wiedzieli, jak się odnaleźć. Dajcie sobie czas, jak ze wszystkim. Nie można się urodzić po prostu świetnym lumpiarzem. No i przede wszystkim nie każdy lump jest spoko. Trzeba znaleźć sobie naprawdę fajne lumpy, dlatego trzeba po nich łazić i znaleźć swój diament. Do tej pory tak mam, że pomimo, że wiecie, jest cała ulica lumpów, to ja chodzę, nie wiem, do tylko trzech z nich, bo po prostu w niektórych nic nie znajduję i są jakieś te rzeczy, nie wiem, obrzydliwe, albo ja się tam jakoś niekomfortowo czuję, albo ceny są super wygórowane i w ogóle no fun. Więc eksplorujcie i znajdźcie swoje ulubione miejsca, w których szukanie tych rzeczy będzie Wam rzeczywiście sprawiało przyjemność i w których będziecie te rzeczy faktycznie znajdować. Lump nie jest równy lumpowi i musicie po prostu odnaleźć lumpa, który Wam dowiezie. Przez bardzo długi czas w ogóle nie chodziłam po lumpach warszawskich, bo no fun, w sensie te ceny były turbo wystrzelone. Słyszałam o tym, że ludzie ustawiają się na otwarcie, w sensie na dostawę w kolejkach, żeby, wiecie, coś tam upolować, ale szczerze i tak da się cały czas coś znaleźć. Teraz już zaczęłam chodzić tam W ogóle nie na dostawę, tylko, ale o tym dojdziemy do tego zaraz. Tutaj też można znaleźć naprawdę spoko rzeczy w spoko cenach, ale największą frajdę i najwięcej fajnych rzeczy znalazłam poza Warszawą. Jeśli macie jakąś możliwość pójścia do lumpów w mniejszych miejscowościach, nie wiem, jedziecie do babki albo jedziecie w jakieś swoje rodzinne strony, zahaczcie o lumpy w mniejszych miejscowościach. Po prostu nie dość, że ceny tam są lepsze, ubrania są lepsze. Ludzie z mniejszych miast i mniejszych miejscowości, mam wrażenie, że no po prostu nie chcą tak wyglądać, na przykład jak ja. <laughs> Jeśli lubicie nietypowe rzeczy, to z pewnością je tam znajdziecie. Mam dzisiaj właśnie na sobie takie okropne spodnie wojskowe, gdzie ja myślę, że no nikt by ich tam kijem nie ruszył, a ja aż się trzęsłam ze szczęścia, <laughs> jak je kupowałam, więc no jakby o to chodzi.
W tym tygodniu byłam w moich rodzinnych stronach, więc oczywiście standardowo odwiedziłam mojego ukochanego lumpa, wyjątkowo w ogóle w poniedziałek. W poniedziałek są dostawy, więc jest tam najdrożej. Ja zawsze staram się tam być środa, czwartek, bo ceny są super niskie, nie wiem, kupuję rzeczy za 3 zł za sztukę i te rzeczy tam cały czas są. Znalazłam taką spódnicę i po prostu czasami jak widzisz najmniejszy potencjał, to trzeba to wziąć do przymierzalni i sprawdzić. Znalazłam też taką marynarę, ale ostatecznie nie wzięłam jej nawet do przymierzalni, bo miała jakiś taki plastikowy materiał. Tutaj mały sneak peek tego, co jeszcze nabrałam. I buciki. Całkiem były cute, więc stwierdziłam, że też je przymierzę. W ogóle w lumpach można znaleźć wszystko, dosłownie. Ja od jakiegoś czasu potrzebowałam takiego starego pendrive'a, żeby tam działał mi na sprzęcie DJ-skim. No i mam. Przenosimy się do przymierzalni i tak prezentuje się pierwsza spódnica, którą znalazłam i szczerze, w ogóle na początku nie byłam do niej przekonana i ją tak wzięłam właśnie, że no dobra, może i jest to najlepsza spódnica ze wszystkich, <laughs> które znalazłam. Swoją drogą idealnie pasuje do nowego bucika, którego też postanowiłam wziąć. No i ta spódnica. Kurde, ona ma potencjał, ale ja już znam siebie i ja wiem, że raczej nigdy bym jej nigdzie nie włożyła, a już wszystko mi się wysypuje z mojej garderoby, więc podjęłam mądrą decyzję i ją zostawiłam. Tutaj też rezygnujemy z tego challenge'u, bo też już przekroczyłam limit ubrań, które kupiłam z myślą, że może kiedyś przydadzą mi się do jakiegoś przebrania. Zwiedzanie kolejnego lumpa rozpoczęłam od torebek i ogólnie teraz, jak ja już mam taką bazę swoich lumpów i wiem, co gdzie można znaleźć i na przykład wiem, że w tym lumpie znalazłam dużo świetnych torebek, to czasami jak, nie wiem, nie chce mi się, to już sobie daruję, nie wiem, przeglądanie jakichś tam ubrań, a idę prosto do torebek, akcesoriów i kurtek na przykład. Tym razem znalazłam tutaj naprawdę fajną kurtkę. Niestety jest to lump, w którym rzeczy macie już wycenione na metkach. Nie jest to zależne od, nie wiem, wagi i w ogóle tylko po prostu Płacicie to, co jest na metce.
Naprawdę to, jakie ja czasem rzeczy znajduję, pełno jakichś ubrań, nie wiem, z Urban Outfitters albo no pełno różnych <laughs> okropnych rzeczy, na które nikt tam nawet nie spojrzy. I wiecie, one tam leżą do samego końca, kiedy są już naprawdę jakiś śmieszny hajs, bo tak to jest, że jest dostawa, jest największa cena i to stopniowo po prostu schodzi w dół. Ja wiecie, tak będę wszystko tutaj, będę starała się wszystko tłumaczyć, bo być może ktoś trafił na ten film i pierwszy raz wybiera się do lumpa, więc po prostu staram się przybliżyć, jak to tam działa. Albo macie cenę za kilogram ubrań i ona po prostu spada z każdym dniem po dostawie, albo macie, nie wiem, ceny od rzeczy, od ubrania, nie wiem, załóżmy 8 zł na przykład za sztukę, albo macie już wycenione te rzeczy w niektórych lumpach, że każda rzecz ma tam swoją metkę z ceną, najgorsze. No i z mojego doświadczenia to totalnie nie ma co się rzucać na te pierwsze dni dostaw, o ile nie polujecie na vintage torebkę Prady, która prawdopodobnie zniknie w dniu dostawy, tylko chcecie po prostu znaleźć jakieś fajne, unikatowe rzeczy, ubrania, torebki, ale <laughs> może z niższej półki, to totalnie ja mam chill i ja najbardziej lubię takie, zwykle to są właśnie środy, czwartki na chodzenie do lumpa, bo są już właśnie turbo niskie ceny i cały czas można znaleźć fajne rzeczy. Przeglądajcie każdą z osobna rzecz. Nigdy nie wiecie, gdzie czai się jakiś cute topik, więc jakby trzeba tam naprawdę wszystko przejrzeć, wziąć to nawet jak się zastanawiacie, to lepiej to wziąć do przymierzalni i sprawdzić, bo who knows, może okaże się, że to jest naprawdę fajny top, także po prostu przeglądajcie wszystko. Przeglądajcie kosze, przeglądajcie akcesoria, biżuterię, torebki, buty. Nigdy nie wiecie, gdzie coś fajnego się czai. Ja w ogóle właśnie tutaj nawet ostatnio, słuchajcie, w takich koszach był po prostu taki kosz z różnymi tam rzeczami i znalazłam analoga. Ja nie mam pojęcia, czy on działa, ale jest tutaj klisza i miałam pomysł, żeby ją wywołać i <laughs> sprawdzić, co się na niej znajduje. Być może to zrobię. <laughs> Who knows, co tam się kryje, ale ja kupiłam ten aparat za jakieś 3 złote. Więc no naprawdę nigdy nie wiadomo. Właśnie kupiłam też pendrive'a, którego potrzebowałam. W tych lumpach czasem się znajdują takie rzeczy i ja kocham, że temu wszystkiemu można dać drugie życie i te wszystkie rzeczy mają w sobie jakąś duszę i no po prostu turbo zajawa, jest to turbo zajawa. Idziesz tam i nigdy nie wiesz, co tam znajdziesz. A jeśli lubicie takie vintage znaleziska, ale no po prostu szukanie Wam nie idzie, albo po prostu nie chce Wam się tego robić, no to owszem, znajdziecie te rzeczy na vintage targach, na Vinted. Bardzo dużo ludzi tak robi, że kupuje właśnie rzeczy w lumpach za niskie ceny i sprzedaje je na Vinted. Właśnie ostatnio moja przyjaciółka się pytała, że Boże, o co chodzi? Że tam chyba z Pretty Little Thing. Dlaczego jest tak dużo ubrań na tym Vinted? O co chodzi? No właśnie w moim ukochanym lumpie po prostu rzeczy z Pretty Little Thing jest tyle.
Właśnie w takich niskich cenach, chociaż chyba akurat te rzeczy tam są jakoś trochę wyżej wyceniane, ale no ludzie jakby zarabiają na tym, że chodzą do lumpów i kupują te rzeczy taniej i sprzedają na przykład je na Vinted. Sprzedają je na vintage targach, chociaż na vintage targach to moim zdaniem to już jest po prostu czasem, wiecie, z moim lumpowym umysłem, <laughs> jak ja wiem, ile te rzeczy mogły być warte i wiem, że prawdopodobnie były warte grosze, ale no, są sprzedawane znacznie drożej, jakby nic mi do tego. Ktoś ma prawo wycenić sobie to, że on rzeczywiście jeździ po tych lumpach i to jest jego praca, że on jeździ i szuka tych rzeczy. Chyba że mówimy o takich vintage luksusowych rzeczach, to za znalezienie tego bym rzeczywiście zapłaciła prowizję, ale no wszystkie inne rzeczy, jak ja widzę jakieś skórzane kurtki, marynarki, jakby... Mam nadzieję, że zachęciłam Was do pójścia do lumpa, nawet jeśli robicie to regularnie lub jeśli zrobicie to po raz pierwszy albo drugi. Dajcie znać, czy chodzicie na lumpy. I jeśli macie jakieś lumpowe tipy, to również podzielcie się nimi proszę w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Bye!